Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert, ze mną Krzysztof Ryta, czyli były trener Jacka Murańskiego.
Cześć.
Oczywiście trzeba to podkreślić, moi drodzy, żeby nikt nie zapomniał, żeby nikt nie zapomniał.
No zajebiście, zajebiście to podkreślił. Że to podkreślił.
No ale gdzieś tam szpilki ci...
Weź tą tego z obok mnie, że to jest dramat. Ksiądz.
Weź.
Powiem ci tak, jesteś przygłupi, ale to jak się wobec ciebie zachował Muran, to jest zwykłe i na przykład nikt nie powinien tak robić. Takich ludzi, którzy wobec własnego trenera w ten sposób się mogą zachować.
Ale wiesz, że on żartuje i zaraz coś głupiego powie.
Ale oprócz tego to chciałbym jeszcze powiedzieć, że to, że mówiłem o waszym seksie, wydaje mi się, że to jest prawdą.
<laughs> No, widzisz? No.
Jakie?
Mimo iż nie mam zweryfikowanych informacji, gdyby ktoś na przykład chciał powiedzieć, że to pomówienie, to sam mi to mówiłeś.
No jest chory, co?
Słyszysz? Michał ma takie samo zdanie jak Koziołek.
No oni mają zdanie jak sam Koziołek za tą walkę z Sianosem tego, Najmanowi No więc spuścił się Najman na ryj, to jest dramat, chłopie.
Jakby trzeba...
Ja ci powiem tak, pyta, kurwa.
Nie, w ogóle o czym rozmawiamy? W ogóle on gada o jakimś przez Murańskiego, no przecież to weź tak beka beką.
Ale trzeba podkreślić, że Krzysiek Ryta zniszczył karierę Jacka Murańskiego.
Co on pierdoli, to jest zjeb. TikToker pierdolony.
No to trzeba powiedzieć.
Dobrze, że nie prezydencką karierę.
<laughs> To jeszcze przed tobą.
No, w sumie tak.
Bo on <laughs> ostatnio miał mieć rozprawę z bratem i powiedział, że nie może dojechać, że nie może dojechać, bo ma kampanię prezydencką.
Weź. No i nie, a nie ma?
<laughs> I normalnie zwolnienie, wiesz, i normalnie pisał do sądu, że nie może się pojawić, bo ma kampanię prezydencką.
A nie ma? A nie ma? A nie ma? Weź, nie można się dalej przesunąć
To oni się tu ten, no jak... No bo ten sianos taki duży, bo sianos taki duży stoi.
się Ściwujewski. No, patrz, taki odważny był do nosa, zobacz.
Trzech chłopa. Czekaj, chodź, chodź. Teraz chodź, Krzysiu.
Zobacz, taki odważny był do zobacz, taki odważny był śmieć do Sianosa, a teraz zobacz, stoi jak no pokorny, bo został wpierdol.
Zobacz, Krzysiu, dla ciebie... Nie? Ale zobaczcie, moi drodzy. Krzysiek Ryta odbił od Jacka, jak jestem dla niego miły. Nawet się przesunę, Krzysiek, nie?
Dzięki.
A pamiętasz, co się działo tutaj w tym studiu jakiś czas temu?
Może znowu się dziać, może znowu.
Ale jeszcze miałeś do mnie pretensje, że jestem stronniczy i tak dalej. A teraz nie byłem, absolutnie nie.
Bo byłeś. Bo byłeś.
Dobra, Krzysiu, powiedz mi.
No.
Walka z Gregiem. Jaki to ma sens? Jaki to ma sens, bo ja nie widzę żadnego sensu tej walki.
Że to mówisz, nie? No nie, no to był żart, że to <laughs> powiedziałem.
Znaczy, tak mi się wydaje.
No jak nie ma sensu? Ciekawa walka.
<laughs> Pod jakim względem? <laughs> Bo zaskocz mnie.
Pod względem formuły, wiesz, Stójkowicz z parterowcem, więc uważam, że spoko waleczka. Nie wszystko musi się opierać na nie wiem, na nienawiści. Ja nie mówię, że nie ma być jakichś dymków, ale...
Ale to może nie, że nienawiść, ale na przykład są walki, na przykład, o teraz, Wojtek Gola kontra Marcin Najman.
No.
Tam nie ma złej krwi, ale jest beka. Są dwie osoby, które są charyzmatyczne, które są zabawne.
No ale moja wina, że Grek siedzi utkany na i nic nie mówi?
No a ty powinieneś dostać właśnie przeciwnika, z którym no jakkolwiek możesz mieć jakąś interakcję. A Greg jest fajny chłopak, spokojny. Miał konflikt na przykład tam z Adrianem Polakiem.
Skąd wiesz, że jest fajny, jak nic nie mówi?
Bo kiedyś mówił. Kiedyś coś mówił, nie? No to wtedy poznałem.
Patrz.
Ty z dwóch stron cię biorą.
Oni zawsze we dwójkę. Zawsze we dwójkę.
A kiedyś się bili, nie? A teraz ziomki.
Kiedyś się bili, tak?
No tak, no tak. No.
Ja.
No ale fejki jebane.
Dobra, ej, ale powiedz mi, no ten temat Jacka nie ucieka gdzieś tam od ciebie, nie? Na konferencji. W ogóle...
Najman ma kompleks po prostu. Najman ma kompleks. Oni wszyscy mają kompleks.
A w ogóle ty powiedziałeś, że tam uj z Muranem, ale że przegrał z Najmanem, to...
No chuj. No bo z Jacą, ale dostał ten czerwony burak, tam stoi ten Najman, dostał knockout 30 sekund. Pasternak... Kurwa. No ja mówiłem o prezesie. <laughs> Ja o wujku mówiłem.
To jakbyś mówił o mnie. Ubliżasz wujkowi, ubliżasz mi.
Dobrze, że apteki nie ma, bo byś uciekał.
O, właśnie, z apteką walka.
<laughs>
Skarpeta jest szumowiną i ma zakaz.
To akurat się zgodzę. Zwykły fan Michaela Jordana. Nie?
Właśnie. <laughs> A, że bo ten...
23.
Ej, ale...
To jest podatek VAT. Nie no, szczerze. A zobacz, to jest...
Właśnie, walka...
Schodzi ci w kamerę, ten się...
Weź, odepchaj ich, odepchaj ich.
Zobacz, ja... No nie no, ja jakbym ich odebrał, ich zabił.
Wleć na nich. Dobra, ale właśnie walka z apteką. O, macie konflikt. O co w ogóle chodzi? O tę sytuację z Prime, jak on tam wleciał, czy...
O to, że nie zapłacił VAT-u 23%. I sobie musiałem żeby... Ja go kiedyś złapałem, go wydzierałem, żeby pamiętał, żeby... Bo to jest VAT, podatnik, Lombard ma.
No dobra, ale wasz konflikt się zaczął przed Prime'em, wtedy kiedy on was wleciał, czy po Prime'ie? Jak to wyglądało?
Przed.
Przed.
Coś tam zaczepiał, ja tam się z niego śmiałem, z jego szczęki, bo miał Street Fighter, <laughs> anty-60, no taka beka, nie? No i tak się zaczęło, nie?
No i ta walka byłaby ciekawa na pewno.
Apteka jest, ja jestem atencjuszem, ale apteka to jest, uff, tam jest poziom atencji.
No ale widzisz, ale ta walka byłaby na pewno ciekawsza.
Ale wątpię, że Fame takiego podatnika VAT będzie chciał, nie?
Bo jest konflikt. Dlaczego? Różne osoby walczyły, różne postaci.
No ale nie apteka. Ja mogę, nie wiem gdzie, na pewno gdzieś się spikniemy jeszcze, nie?
Chciałbyś się z nim gdzieś tam, wiesz, przeciąć w jakimś korytarzu ciasnym?
No ale i co? No, wiesz, nie jesteśmy dziećmi, żeby w gimnazjum się mieć na korytarzu, a ten 20 lat trenuje.
Kto?
Ten kurwa tancerz z TikToka.
Sequento? No trenuje tynki, nie? Bo on kładł. Ale podobno bardzo dobre w tym, to nie jakby się nie śmieję z tego, nie?
Nie no, szacunek, ale ja się też tego nie śmieję, ale zobacz. Dwóch na jednego, to ja nawet tak z Muranem nie walczyłem, kurwa.
Nie no, wy dalej, ale zobacz, jak cię teraz cisną wszyscy, że Greg powiedział, że faktycznie jego zdaniem ty za mało cisnąłeś na Jacka Murańskiego, znaczy na Jacka Murańskiego, za mało cisnąłeś na Dominika Zadorę.
No ale on, bo chciał, wiesz, siedział ten Grek i wiesz. No ja też nie będę, wiesz, no jak dwa to i dobrze, kurwa, by było, nie?
A tam dwa zdania powiedział, tak?
Nie, no trochę, no przymulony typ, nie? Dlatego też ciężko go atakować.
Ale tak dobrze, że ale ty, zobacz, ty pokłóciłeś się z Marcinem Najmanem, pokłóciłeś się z Sequento, pokłóciłeś się z Koziołkiem.
No.
To chyba i tak spoko, nie?
No ogólnie wkurwiają mnie, jak stoją za mną, nie?
Czemu cię denerwują? Czy to fajne chłopaki są?
No ale
Śmierdzą.
To na pewno.
Ej, on powiedział, że śmierdzicie.
No bo czuję ich z tyłu. Chcesz powąchać? No powąchaj.
No nie będę wąchał.
No powąchaj.
No przestań, przestań, stary.
No powiedz tylko, czy śmierdzę. Powiedz. Ładnie jest czy nie?
Jeszcze czuję Jacka jeszcze.
Ładnie. No i teraz zaraz ci
Czuję Jacka jeszcze. Czuję.
A co wy tacy odważni do sianosa?
On jest do Murana podobny, dlatego tak jedziemy.
A się zobacz, stoją obok sianosa, jak takie lesze.
No i co?
Tak to zrobisz mi pała, teraz zobacz.
Też do nas mówi, że coś tam w dupę i coś do nas
No dobra, ale stoi między nami.
Nie, to nie my to zaczęliśmy.
No on zaczął go gadać o jakiejś kurwa.
A ty masz wydziaraną ósemkę na karku, bo tyle razy cię Murański zapinał, kurwa.
Wow.
Nie, on ma J.
On ma kompleks.
Ty, ale uważaj z tym Jackiem, co?
Co?
Uważaj.
To jest jego kuzyn, kurwa.
Uważaj. Uważaj, stary.
No ale tak się przypierdalam do nich.
To już przesada trochę, nie? Już tego Jacka już zostawić, no właśnie. Z tym Jackiem to już przesada chyba, co?
No bo mają kompleks jacy widocznie.
No widać, no, niech zmaskują.
Ja już dawno o nim zapomniałem, a ty kurwa.
Ja też! Ja w ogóle o nim nawet nie wspominam.
Ty to masz sprawy w sądzie, kurwa.
Ale to czyja to jest wina? Moja czy...
Poczekaj, bo ten atencjusz coś...
Tutaj Michał P, Michał P, Michał P, Michał P.
Michał Atencjusz Pasternak. Michał P.
No to teraz ja się z niego, Michał, ja z siebie bym nie śmiał się śmiać, naprawdę.
Z czego się kurwa śmiejesz, trzech? A. Dobra, walimy go tutaj, czy jeszcze?
Absolutnie. Ale to w trzech, to musicie jeszcze...
Ja tak naprawdę... Kurwa, on ci zajebał, nie? Ale muszę to robić, te wywiad tobie.
Komu? Czemu?
Kupiłeś sobie już nowe auto?
Proszę?
Kupię szybę ci wyjebali?
Ale to tylko szybę wystarczy wymienić, nie auto.
Kupiłeś sobie nowe auto?
Nie stać mnie na nowe auto.
To będziesz jeździł hulajnogą.
Czemu?
Bo jak będziesz tak gadał, Michał P., Michał P.
Ale no było Michał P.
Ja ci szyb nie wybiję. Ja jak dam zlecenie, to będziesz zapierdalał hulajnogą.
No i widzicie, moi drodzy, groźby wszędzie dla niezależnych dziennikarzy, którzy wykonują pracę.
Kończysz tą wywiad?
Zobacz, a zobacz jak przyrywa, nie?
No.
Ty szuka, ale szuka konfliktu z nami, nie?
Szuka waleczki, szuka waleczki chyba, bo go nie wzięli na fejder.
To możemy we dwóch go. <laughs> I teraz jeszcze Michał P. dostał, przybili mu jeszcze łatkę, że go zgarnęli. Dobra, a powiedz mi tak całkowicie, całkowicie szczerze. Była propozycja, co ty pokazujesz?
Nie, nic, stary, nic.
Ty, Krzychu, ja cię ostrzegam.
Zobacz.
Wiesz, ty widziałeś jak kąsam?
I tak.
Widziałeś za dymą co robię?
Widziałem, dlatego zobacz.
No, no. Dobra, szczerze, ostatnie pytanie.
No. W ogóle jakie mam te...
Był temat walki z Jackiem, była propozycja taka twarda, konkretna propozycja?
Patrz, zobacz tu.
Była propozycja walki z Jackiem czy nie?
Była, ale no była, ta, ale co, no ja przecież ja w dupie mogę w każdej, nawet nie wiem, na kacu wyjść z nim walczyć, nie oszukujmy się, no.
I?
Wiem, że to jest gladiator, ja wiem, że to jest no ale po co?
Ale będzie ta walka czy nie?
Tak serio. Jacek tam pewnie wie, że on się, bo on, wiesz dlaczego?
Będzie czy nie?
Ja ci powiem, dlaczego nie będzie.
Krótko. No o.
Bo on wie, że zostałby pogrążony i medialnie, i...
Ja myślę, żeby wygrał z tobą.
No okej, ty myślisz, no, ale tylko ty tak myślisz. I on, sorry, to są jest was dwoje, no może trójka, bo tam jeszcze. On nie wyjdzie, bo wie, że zostałby pogrążony medialnie to raz, a dwa by został, no nie oszukujmy się, no to okej, byłby ośmieszony w oktagonie.
Ja bym mu pomógł medialnie. Byłbym w jego sztabie medialnym.
No ale powiedz tak serio, teraz rozmawiamy przez 10 sekund, 10 tylko sekund.
Nie no.
Dostałby na pewno knockout i on, uwierz mi, że on nie ma takiej twardej szczęki, jak tam pierdzieli głupoty.
No to pierwszy knockout, no to fajnie chyba.
No ale no właśnie dlatego nie weźmie, Ten to już był znokautowany. Akurat, dlatego tak.
Dzięki, czekamy na rozwój sytuacji. Dzięki.